Cześć, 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 cześć. Rozpoczniemy od dzisiaj nowy cykl z kategorii kompetencji wszechczasów. No, zaraz powiem o wszystkim, tylko poczekam chwilę, aż się pologujecie. Zaproszę kilka osób, które akurat mam u góry. Okej, ktoś mi się tam wyświetlił. Cześć dziewczyny, hej Aga, hej Jasia, cześć Magda. Magda, jak się czujesz? Wyszłaś już, mam nadzieję, z, ze szpitala. Mm. No jest dopiero początek wschodu słońca. Dzisiaj jakoś tak później wydawało mi się, że chyba się to teraz będzie przesuwało, no bo to też kwestia cyklu pół roku. Dajcie znać, czy dobrze mnie słychać, czy powinnam mówić trochę głośniej, czy jest ok. No to się cieszę, że dzisiaj lepiej. A, wychodzisz dzisiaj dopiero. No to hej Beata, hej, hej. Widzę komentarze, jakie to jest cudowne. Cześć Moni. Tak, ptaki cudownie. To jest taki fajny poranek, nie? Że powiem Wam, że ja wczoraj pobiegłam trochę za późno. Ja muszę zawsze biegać zaraz po, po porankach, po tych naszych nagraniach, bo wczoraj coś tam jeszcze zaczęłam robić, tu live, tu coś tam i a biegłam koło dziesiątej, było już takie słońce, że to nie było przyjemne. A teraz wybiegając, śpiew ptaków, ale nie jest gorąco, jest po prostu absolutnie, absolutnie wszystko. Dzięki śliczne, Magda. Mm, dzięki. Hej Ula. Okej, dziewczyny, jest nas już dużo. Hej, hej Sylwia, cudownie. No i ja wymyśliłam sobie, że teraz rozpocznę cykl kompetencji wszechczasów. Zaraz opowiem cześć. Cześć Natalii. Jak się mówi dzień dobry po portugalsku, to jest bardzo dobre pytanie, bo ja cały czas mam z tym problem. Bom dia. Cały czas mam problem z dobrą wymową i mnie ciągle poprawia z czymś, więc mm, przygotuję się lepiej do tego. Za dużo tu gadam po angielsku, za mało potem. Cześć Gosiu, cześć Aniu. Za mało po portugalsku, ale i na to przyjdzie czas. I też będzie. To jest wyzwanie tutaj. No, bom dia. Asia zna lepiej niż ten, bo pracuje z Portugalczykami. To Asia zna lepiej, a na pewno portugalski ode mnie. Ale bom dia. To, żeby dzisiaj rozpocząć, żeby rozpocząć cykl z kompetencji wszechczasów, zainspirował mnie wczoraj mój syn, Iwo, o którym często tu mówię, dlatego że jak my jechaliśmy wczoraj do domu, późno wracaliśmy do, dosyć z Alvor, bo on miał najpierw zajęcia, a potem ja w międzyczasie miałam live'a, to postanowiliśmy już tam zjeść, hej, hej Natalii, zjeść kolację. I jak wracaliśmy wczoraj, to um, Iwo zadał mi pytanie, mami, a mógłbym jeszcze pograć chwilę w Need for Speeda, bo i tam mi coś zaczyna opowiadać, coś tam zaczął osiągać, coś nie osiągać, coś tam jeszcze chciał zrobić w tej grze. I ja go pytam, a, <laughs> bom dia, a ja go pytam, kochanie, a ile byś chciał?
On na to, a ile proponujesz? I mówi, pięć minut. Iwo, a ja mówię, na ile byś chciał? Godzinę? Tak nieśmiało powiedział, nie? I wtedy wytłumaczyłam mu, czym jest reguła kontrastu, czym jest próbny balon w sprzedaży, kto wygrywa, jak zadaje pytanie, daje pierwszą odpowiedź, jakie są mechanizmy, hej, hej maminka, jakie są mechanizmy rządzące właśnie tymi procesami sprzedaży, bo tak naprawdę sprzedaż jest to kompetencja wszechczasów, właśnie umiejętności te pod tym kątem, że w nawet takich banalnych kwestiach, jak załatwić sobie z mamą czas na granie, jak załatwić sobie, nie wiem, z rodziną, żeby coś poprzesuwać albo jechać w inne miejsce na wakacje niż ktoś tam z domowników by chciał. Czyli to jest kompetencja, która wymaga, jest bardzo przydatna w życiu, we wszystkim, absolutnie we wszystkim. I postanowiłam, że zrobię tutaj właśnie cykl o sprzedaży, pokazując pewne mechanizmy, pokazując pewne narzędzia, które mam w jednym palcu i używam zupełnie bezwiednie, automatycznie, a czy cześć Kasiu, czy swobodnie, a których świadomość i znajomość bardzo poprawia umiejętność ogarniania rzeczywistości. Z tymi narzędziami, o których będę mówiła w tym cyklu, to jest trochę jak z grawitacją. My nie musimy, to też jest przykład, który często podaję, czyli my nie musimy znać praw grawitacji, żeby ona działała, tak? I z tymi narzędziami, czyli ze świadomością, z, z narzędziami, które codziennie używamy w komunikacji ze sobą, w sytuacjach zawodowych, prywatnych, mniej lub bardziej prywatnych, w domu i poza domem, idziemy do sklepu, gdziekolwiek indziej, to automatycznie no one i tak działają na naszą korzyść albo działają na naszą niekorzyść. Chodzi o to, żeby umieć mieć, hej Kasiu, cieszę się Natalii, żeby umieć je wykorzystywać w codzienności ze świadomością. Ja oczywiście Iwo wtedy powiedziałam o, o narzędziach, pokazałam mu to, on mówi, o ty, ja mówię, słońce, ja mówię, no to ci będę uczyła, żebyś umiał pewne rzeczy używać, co nie znaczy, że będziesz w stanie używać na mnie, bo ja wiem, nie? Więc to jest po to, żebyś nie dał się zrobić gdzieś tam na zewnątrz, po to, żebyś umiał pewne mechanizmy też zrozumieć z reakcją na swoje, swoją, bo ja mówię, zwróć uwagę, jak ty zareagowałeś, jak ja ci powiedziałam pięć minut, to ty już z dużą dozą nieśmiałości powiedziałeś, nie? Tą godzinę, a normalnie przecież powiedziałbyś mi ile? No właśnie godzinę tak na pewniaku. I co to wywołało w tobie? Czyli po to, żeby rozumieć pewne mechanizmy, co nie znaczy, że zawsze ich używałeś, no bo są też takie granice jakby dobrego smaku, nie? W tym wszystkim i uważam, że bardzo, ale to bardzo warto to robić. Każdy odcinek będzie o czymś, ale czasem o jednym narzędziu, czasem o kilku narzędziach. Będę starała się to uporządkować, a wszystko po to właśnie, żeby żeby, żebyście miały, mieli, wszyscy, którzy tutaj są ze mną, to w jednym palcu i na takim poziomie master, bo to naprawdę jest bardzo, ale to bardzo przydatne w życiu. Możecie przy okazji napisać w komentarzu, Jak czujecie się dzisiaj w kompetencjach sprzedażowych w skali od jeden do dziesięciu, gdzie jeden to w ogóle się nie czuję, dziesięć to jestem master absolutny i czuję się doskonale w sprzedaży jak ryba w wodzie, to to jest dziesięć. To też może być dla mnie ciekawe później do wykorzystania. Ja Wam różne pytania na przestrzeni tego cyklu będę zadawała i tyle. Dzisiaj zrobię taki cykl od ogółu do szczegółu, a od jutra będzie bardziej narzędziowo. Od ogółu do szczegółu to mam na myśli to, że to jest w ogóle myślenie o sprzedaży i zrozumienie sprzedaży jako procesu. Proces sprzedaży, czyli my się bardzo często w ogóle ze sprzedażą, może inaczej, ze sprzedażą to jest tak, że my bardzo często gdzieś od niej uciekamy i bardzo wiele osób na przestrzeni moich lat pracy, wszystkie jeden kompletnie nie umie sprzedawać, Kasia, no fajnie. Magda pięć. Nieważne, gdzie dzisiaj jesteście, ważne, żeby sobie to uświadomić, nie? I w momencie, w którym, ja pamiętam, jak lata temu też pracowałam jako rekruter, czyli moją firmę szkoleniową, która też miała usługi rekrutacyjne, to bardzo często było takie podejście do tego, że sprzedaż to jest ostatnią rzecz, którą chce ktoś robić, nie? Handlowanie to gra, tak, Magda, super książka, ja się na niej wychowałam absolutnie. Trzy piszecie. Hej, hej, Basiu. I w momencie, w którym wiele osób nadal ma takie myślenie, że jak już nie mam innego wyjścia, to sprzedaję. Oczywiście są też takie osoby i, i też ich mam, mogę wymieniać bardzo dużo, natomiast mimo wszystko jest to mniejszość, a nie większość, które mówią, kocham sprzedawać. Jak mam pracę, to ona zawsze musi być ze sprzedażą, kocham sprzedawać, uwielbiam sprzedawać, czuję się w tym jak ryba w wodzie. Natomiast to jest kwestia tego też, i to też trzeba mieć bardzo dużą świadomość, że jak do czegoś mam dobre nastawienie i dobre podejście, to zaczynam to robić częściej. Jak robię to częściej, to robię to lepiej. Jak robię to lepiej, to robię to chętniej. Jak robię to chętniej, to robię to jeszcze częściej. I to się włącza taki cykl, który powoduje, że jesteśmy w tym coraz lepsi i coraz chętniej to robimy. Nie? I to jest też bardzo warto, żeby sobie uświadomić, bo tym się da posterować. Czyli jak na początku się zmuszę do tego, żeby pewne rzeczy robić, to później z dużym prawdopodobieństwem ja będę to robić coraz lepiej, coraz chętniej i coraz częściej, z coraz większymi sukcesami, więc i znowu będzie mi to poprawiało humor, wyniki, wszystko. Więc pierwsza rzecz bardzo ważna to, żeby dobrze sprzedawać, to trzeba sobie uświadomić, że czy mam pracę związaną ze sprzedaży, czy nie mam pracy związaną ze sprzedaży, to ja i tak sprzedaję. I tak. Sprzedaję wszystko. Tak. Sprzedaję, mm, tak jak właśnie powiedziałam już wcześniej, no, pomysł nawet na to, na co dzisiaj mamy zjeść na obiad, nie? Albo dlaczego dziecko powinno mimo wszystko teraz odrobić lekcję, a nie iść na dwór. No ile iść na dwór, nie? A nie siąść przed komputerem. Z jakiego powodu tak, a nie inaczej, żeby nie wykorzystywać władzy rodzicielskiej, tylko wykorzystywać wykorzystywać argumentację, to w jaki sposób przekonać dziecko do pewnych zachowań, które są w naszej ocenie ważne i budujące jego przyszłość, a nie, a, a dla niego niekoniecznie zawsze miłe, no bo jak chcemy namówić dziecko na coś. Czyli to jest taka Fundament, nie? Uświadom sobie, że to jest coś, co powinno się mieć, każdy powinien mieć w jednym palcu, nawet jeżeli nie sprzedajesz w pracy i nigdy nie chcesz sprzedawać. Pierwsze. Druga rzecz bardzo ważna to jest to, że mm, trzeba sobie uświadomić, że sprzedaż to nie jest coś, z czym się rodzimy. Nie? Hej, hej, Aga. Tak, Asia napisała, sprzedajemy swój wizerunek jak najbardziej. Ja wczoraj słuchałam czegoś, jak biegałam, nie pamiętam, co to było, ale fajnie tam e, zapytali, zapytali się prowadzącego, bo to było z sesją też pytań i odpowiedzi i tam padło pytanie do prowadzącego, jak poznać, czy ktoś jest taki, czy ma zachowanie wyuczone, nie? No i on się tak zaśmiał bardzo słusznie z tego, no bo co to znaczy, że jest taki? My się nie rodzimy jacyś, nie? My się uczymy wszystkiego, czyli jeżeli w domu były takie, a nie inne zasady i takie, a nie inne, mamy dzięki temu kompetencje, takie, a nie inne zachowania, no to znaczy, że mamy wyuczone takie. Jeżeli były inne w domu, czyli nie wiem, dom był nieufny, traktowało się innych ludzi jak potencjalnych złodziei, oszustów i tak dalej, to nasze zachowania są inne. Ktoś zwraca uwagę na to, jak się siedzi przy stole, jak się zachowuje, czy się mówi dzień dobry, czy się jest miłym, czy się mówi prawdę i tak dalej, no to my jesteśmy nauczeni czegoś z domu, z otoczenia, ze środowiska i tak dalej. Kasia napisałaś coś, w sumie przeprowadzając kompetencje, to też sprzedaję swoją wiedzę, ale nigdy nie patrzyłam na to pod tym kątem. Dokładnie tak jak Kasia piszesz, zdecydowanie, mm, prze, prze, prowadząc korepetycje, ja to tak czytam bez okularów. Tak, oczywiście, że tak. To przekonujesz, że ty masz rację, przekonujesz, że to jest właściwa forma, że właściwe ćwiczenia, że wszystko. Oczywiście, że tak. I teraz w momencie, w którym ja już wiem, że sprzedaję, bez względu na to, czy mam pracę sprzedażową, czy nie, czyli wiem, że sprzedaję i chcę sprzedawać, to drugie, bardzo ważne, żeby mieć świadomość, że to jest kompetencja wyuczalna i że wszystkie nasze zachowania, że nie ma czegoś takiego jak naturalność zachowań, są wyuczone, czyli nasza dzisiejsza naturalność, dzisiaj to, jakie my jesteśmy, jakie, jacy my jesteśmy, to jest nasza naturalność, która wynika z wyuczenia przez te lata wcześniejsze. A nie naturalność, że się tacy urodziliśmy. My się rodzimy jak białe kartki, nie? Czyli mamy jakieś cechy osobowości, oczywiście, że tak, jakieś predyspozycje wynikające z tego, te typowo genowe, natomiast cała reszta to jest wyuczone, nie? Czyli te predyspozycje są albo wykorzystane, albo nie, albo dobrze, albo niedobrze. To jest wszystko nauczone, czyli nie ma czegoś takiego jak my naturalni, jesteśmy my stworzeni, więc jeżeli ja dzisiaj mam jakieś obszary, które chcę zmienić, to ja się mogę stworzyć na nowo, nie? No ja często o tym mówiłam, stwórz siebie taką, jaką chcesz być, stwórz siebie takim, jak chcesz być, stwórz siebie na nowo i stwórz siebie po swojemu. I teraz, a jeżeli ktoś mówi mi, bo ja, słyszycie bociany? Jest czarny.
No, one są, a nie pokazuję. E, na rogu hotelu tu teraz akurat siadają. Mm, I w momencie, w którym, a w momencie, w którym ktoś mi mówi na zasadzie, bo ja taka jestem, no to okej, no to bądź taka, bądź taki, ale pytanie, czy to ci sprzyja w życiu, czy nie. A czy to ci pomaga, czy nie. Jak ci nie pomaga, no to stwórz się na nowo, to zmień to. I sprzedaż jest jedną z takich kompetencji, która jest po prostu wyuczalna, tak? Nie ma tu dyskusji na ten temat. Czyli każdy jest w stanie się nauczyć sprzedawać. Z punktu widzenia języków mówi się, że część osób się uczy szybciej, część się uczy wolniej, część ma predyspozycję do języka, część nie ma predyspozycji do języka. I tu faktycznie z tymi językami to jest trochę ten element słuchu, czyli w momencie, w którym ktoś ma dobry słuch, jest umuzykalniony, to na pewno się uczy dużo szybciej języka, bo inaczej łapie tę melodię, inaczej, mm, inaczej mu to wchodzi. To jest fakt, ale nie zmienia to faktu, że nawet osoby, które nie mają dobrego słuchu, też są w stanie nauczyć się języka, kwestia tylko włożenia w pracy. Więc jeżeli tutaj znowu część z nas będzie miała większą lekkość, żeby nauczyć się sprzedawać, bo ma takie, a nie inne wyuczone zachowania z domu, takie, a nie inne zachowania z otoczenia, takie, a nie inne zachowania z, takie, a nie inne zachowania z, na przestrzeni czasu, jak się w siebie zainwestowało, czy na szkoleniach, czy w pracy, czy różne rzeczy się działy. Ale nawet jeżeli nie masz takich zachowań, jeżeli twój mindset tak zwany, czyli twoje mm, podszepty twojej, twojego ja ci mówią, nie dasz rady, nie nadajesz się, to nie twoje i tak dalej, to możesz przestać tego słuchać, tak? Możesz to zmienić, tak? Czyli to jest bardzo ważny element. Sprzedaży da się nauczyć. Sprzedaż jest ważna i sprzedaży da się nauczyć. Trzecia rzecz bardzo istotna, to te wszystkie narzędzia, o których ja tu będę mówiła i te wszystkie narzędzia w ogóle życiowo i sprzedażowo, to jest zawsze trochę jak też ten słynny przykład młotka i dudka. Dudka, dobrze mówię, młotka i dudka, nie? Czyli w momencie, w którym ktoś dostanie młotek i dudka, to jedna osoba zrobi z tego figurkę drewnianą, druga osoba podejdzie do ściany, zrobi dziurę w ścianie i powiesi obraz, trzecia osoba podejdzie do człowieka i zabije człowieka. Nie? Czyli to nie jest tak, jak to często też niektórzy mówią, nie, bo to jest manipulacja, że pewne narzędzia to jest manipulacja i w ogóle. To jest albo nie jest. No to wszystko zależy od tego, jak tego użyjesz, jak to użyjesz przeciwko komuś, bo użyjesz to na zasadzie udaję twojego przyjaciela, a tak naprawdę to chce tylko korzyści dla siebie i cię tak zmanipuluje, żeby to, żeby to zrobić, no to, no to, to, to jest twoja odpowiedzialność, nie? Nie moja. Ale tymi samymi narzędziami można je robić z dobrą intencją, w dobrej wierze i w dobry sposób. I dokładnie tymi samymi narzędziami można zrobić komuś krzywdę, ale to wszystkim. To jest tak, jak wiecie, słowem. To nie trzeba znać zaawansowanych narzędzi sprzedaży, żeby zrobić komuś krzywdę. To nieraz można powiedzieć jedno słowo, jedno zdanie, które po prostu się wierci komuś w umysł tak niesamowicie i tak zostanie, że, że go poharata na lata. To jest inna sprawa, czy mm, to jest nasza też odpowiedzialność, że to go poharatało na lata, czy nie, bo ja uważam że też, że każdy nam może powiedzieć różne rzeczy, ale to od nas zależy, czy to weźmiemy, nie? Czyli to, jeżeli ktoś ma jakieś zachowanie negatywne względem nas, jakieś toksyczne, coś próbuje z nami zrobić takiego, żeby nas bardzo osłabić, to od nas i tak zależy, czy co my z tym zrobimy, nie? Więc to jest taka, taka bardzo ważna rzecz, że te narzędzia będą różne, a od Ciebie zależy, co z tym zrobisz. I z tą manipulacją to też jest tak, że manipulacja jest pejoratywna, nie? Czyli słowo manipulacja jest pejoratywne. Ja dlatego używam w codzienności na zasadzie wywierania wpływu, czyli my się będziemy uczyć wywierania wpływu, też różnych technik związanych z tym. Natomiast, natomiast tak generalnie, jak się patrzy na genezę tego słowa, to to nie jest słowo pejoratywne. Ono zostało w taki sposób gdzieś zbudowane w świadomościach wielu osób, ale to jest manipulus, nie? Czyli manipulowanie ręką, czyli to jest po prostu wpływanie inaczej. No ale możemy to sobie tak wewnętrznie też um, rozróżniać, że manipulowanie to jest z tymi złymi intencjami, możemy sobie tak, to nie ma znaczenia, czy ja zawsze będę mówiła o tych intencjach um, albo z dobrymi. I to jest to. No i ostatnia rzecz, najważniejsza, czyli można przeczytać milion książek, można przesłuchać milion nagrań, jak się tego nie wdroży, to to nic z tego nie będzie. I to, co jest też niezwykle istotne, niezwykle, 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 to to, że zawsze jak coś wdrażamy, to jest to trudno, nie? Czyli jak uczymy się czegoś na nowo, to musimy się czegoś oduczyć. Jeżeli mamy inny sposób myślenia, czyli na przykład zawsze reagowałam w taki sposób, że jak coś się działo, to ja reagowałam zawsze strachem. Czyli jak mam sobie oduczyć się i zmienić reakcję mojego organizmu, że na zmianę reaguję strachem, to ja muszę przejść pewien proces ze sobą, który wymaga czujności, wytrwałości, dyskomfortów pewnych. Czyli zmierzam do tego, że ucząc się sprzedaży, tak samo trzeba się nastawić na pewne dyskomforty na pewnych etapach, bo często się zatrzymujemy, często nam to przestaje wychodzić, czyli nie wiem, naturalna rozmowa z dzieckiem, z partnerem, czy z kolegą, z koleżanką w pracy, ze współpracownikiem była naturalna i jakoś to szło, nie było idealnie, ale jakoś to szło, a nagle tutaj zaczynamy się jakby uczyć chodzić od nowa, nie? Zmieniając pewne rzeczy. Natomiast warto, no bo to jest znowu pytanie, czy droga, którą jedziesz, prowadzi cię do celu, do którego chcesz dojść. Jak cię nie prowadzi, no to znaczy, że trzeba coś zmienić, nie? I to jest też takie bardzo, ale to bardzo istotne. No i o tym wszystkim będzie i to wszystko będziemy robili, czyli zapinamy pasy, nastawcie się na to, że notatniki będą potrzebne i Kartki będą potrzebne po to, żeby notować sobie poszczególne narzędzia, żeby wbić sobie je w świadomość. Ja będę za każdym razem dawała takie ćwiczenia, które warto robić później każdego dnia na zasadzie mikrozmian, maxi rezultatów, bo to będzie później element taki wdrożeniowy. Jeżeli macie jakieś dodatkowe życzenia do tego, to ja oczywiście jestem, jeżeli, bo dzisiaj nie będę zaczynała żadnego narzędzia. Jeżeli macie jakieś szczególnie trudne sytuacje w sprzedaży, że nie wiecie, jak sobie poradzić, czy to w sprzedaży takiej typowej, zawodowej, czy to, czy to w domu z przekonaniem, nie wiem, dziecka do czegoś, czegoś, kogoś do czegoś, whatever, to macie, możecie też dać tutaj w komentarzu takie różne kwestie i na każdym etapie możecie dawać. Ja będę starała się to odczarowywać, czy dodawać do tego też informacje, po to, żeby, po to, żeby to było, było dla Was jak najbardziej przydatne. A dzisiaj na koniec pokażę Wam tylko już te bociany cudowne moje. A, chyba im nadam jakieś imiona, bo ach, da się powiększyć? Da się powiększyć. Widzicie tu na rogu? Nie wiem, czy to dobrze widać. Na rogu akurat teraz nie klekotają. Łażą sobie bociany. O, widać dwa. Były przed chwilą jeszcze trzy. Teraz są dwa. To one tak, to one tak klekotają głośno. Ale też te na kominie. Też te na kominie. A więc tym cudownym wschodem słońca dziękuję Wam bardzo dzisiaj za tak liczną obecność na żywo i z odtworzenia wszystkim osobom, które też oglądają. Widzimy się jutro o godzinie siódmej trzydzieści z pierwszym narzędziem, które będę miała. A cudowny, absolutnie, no fantastyczny. Właśnie teraz słońce wysoko zaczyna wschodzić idealnie, wygania mnie na bieganie, bo zaczyna mi się mówić inaczej, bo tak, ptasie radio, no. Na swoją drogę bociany to przecież polskie ptaki, a co robią w Portugalii? Wiesz co, z tego co ja czytałam, bo też byłam zaskoczona, ale to nie jest też tak, że tutaj w Algarve wszędzie są bociany, bo jak byłam mm, bliżej Faro, tam Vila Morze, tam nie widać tyle bocianów. Ja tutaj najwięcej bocianów widzę te okolice, przede wszystkim właśnie Portimao i to jest przecudowne dla mnie, bo tak jak w Lagos, to też ich tyle już nie widziałam, nie? Czyli bardziej na, jakbyśmy patrzyli na mapę, to bardziej na, w lewą stronę na zachód i bardziej na wschód od Portimao ich tyle nie ma. Z tego co słyszałam, to z bocianami tu jest tak, no bo wiecie, bociany z Polski wylatują do ciepłych krajów. Portugalia jest dla nich o tyle fajna, że już jest ciepła, nie wszystkie chcą ryzykować, żeby lecieć dalej, no bo to jednak nad wielką wodą to wiąże się z pewnymi rzeczami, ryzykiem, że któryś tam zasłabnie i, i one tutaj się zadomowiły, to znaczy i one tutaj podobno są cały rok. One nie wylatują nigdzie, co mnie bardzo cieszy. Czyli będziemy mieć bociany cały rok, bo jest im tutaj wystarczająco ciepło. Bociany oznaczają szczęście. Tak, ja to też potraktowałam jako dobrą monetę, że to jest cudowne miejsce dla nas właśnie pod tym kątem. Mamy gniazdo bocianie jedno, a to też Wam jeszcze pokażę, jak już mamy chwilę.
Też Wam pokażę, bo nie wszyscy widzieli. Jest jeszcze gniazdo bocianie tutaj, czyli drugie, gdzie są bocianki i też je cudownie słychać. Jest właśnie, bardzo często siadają tutaj, na, na tym rogu i jeszcze tam jak z drugiego okna to jest kawałeczek dalej, przepiękne takie ruiny czegoś starego, nie wiem czego. I tam też mają gniazdo i one przefajnie tak fruwają przed moimi oknami. Czasem się nawet zastanawiam, bo ja mam otwarte zawsze w salonie takie bardzo duże okno. Czasem się zastanawiam, czy jest ryzyko, żeby one wleciały do domu, bo jakby wleciały, to trochę słabo, nie? Pod tym względem, że no, na pewno trzeba by wyjść z pokoju, bo nie chciałabym się mierzyć ze strachem bociana na człowieka, bo jednak dziób ma spory, ale myślę, że, że one są tak przyzwyczajone też do tych okien, do tego wszystkiego, już się nie pomylą i nie wpadną tu znienacka. Także przecudowne, absolutnie przecudowne i zdecydowanie na, na, na szczęście. Ściskam, to ja biegnę. Was, Wam dziękuję za dzisiaj, też życzę Wam cudownego i wspaniałego dnia. No i do zobaczenia jutro o godzinie siódmej trzydzieści polskiego czasu, mojego szóstej trzydzieści, żeby nie było, u mnie dopiero siódma dobija. Pa!